Witam Was bardzo serdecznie. Chciałabym Wam wyciągnąć karty na miesiąc grudzień dla byków. Będą to, tak jak, tak, tak jak zawsze, wróżba z trzech kart, energia miesiąca, sprawy uczuciowe i sprawy finansowo-zawodowe. Co czeka byki w grudniu? Energia miesiąca dla byka to jest słońce, sprawy uczuciowe kochankowie i sprawy zawodowo-finansowe as mieczy. Ogólnie patrząc na cały miesiąc nie będzie, nie będzie źle, nie będzie, nie będzie jakiejś tragedii. Natomiast powiem tak, e, karta Słońce, która działa na wszystkie, e, wszystkie poszczególne, że tak powiem, dziedziny, dla których wyciągnęłam karty, jest bardzo pozytywną kartą. Karta słoneczna, karta radosna, karta e, dobra, karta świetna, jeśli chodzi o sprawy urlopowe, wypoczynkowe, e, taki czas spędzony z przyjaciółmi, z dziećmi, bo słońce to też dzieci i dla dzieci. I miesiąc grudzień będzie takim, jeśli nie macie dzieci swoich e, osobistych, to może będziecie mieli kontakt lub e, dzieci z rodziny, siostrzeńców, bratanków, nawet dzieci przyjaciół. Kochankowie, kochankowie to jest, no wiadomo, karta, która mm, przede wszystkim mówi o wyborze między dwoma osobami. Byki mogą mieć taką sytuację, że ktoś trzeci albo się już pojawił w ich życiu, albo się zaraz pojawi i byki staną przed dylematem, kogo wybrać, na kogo się zdecydować. Ona w ogóle karty, karta kochanków mówi o wyborach i dokonywania, dokonywaniu odpowiednich, nie wiem, decyzji, podejmowaniu odpowiednich decyzji. Natomiast na szczęście karta kochankowie mówi, że jeżeli daną, wybierzecie daną drogę, czy to uczuciową, czy związkową, czy partnerską, czy nawet zawodową, zawsze będzie to droga dobra dla Was. Ona oczywiście będzie z perspektywy i w przyszłości okaże się bardzo dobrym wyborem. Kochankowie, no karta miłości, karta związków, ale ja generalnie ją uważam jako karta wyboru. Tu byki w uczuciach staną przed wyborem, czy być z kimś, czy nie być z kimś, czy wybrać między dwoma partnerami, partnerkami, a czy partnerem, a, a kimś, kto się pojawił, partnerem, partnerką, a kimś, kto się pojawił nowy, ewentualnie czy kontynuować dane, dane, dany związek, dane uczucie. W tej karcie ewidentnie jest mm, wybór. Czy być z kimś, czy nie być z kimś, czy wejść w związek, czy nie wejść w związek. Z tym, że w grudniu raczej byki nie podejmą już takiej całkowicie tej decyzji. Tu będzie, będzie raczej rozważanie, będą raczej myśli, zastanawianie się.
Być może że dopiero pod koniec grudnia byk się na coś zdecyduje, ale w każdym razie tu jest podejmowanie decyzji odnośnie uczuć, odnośnie związków, odnośnie osób, z którymi się chce być lub nie chce się być. I wybór, wybór, który byk podejmie, do, dokona, wyboru, którego dokona, na pewno będzie to dla niego z perspektywy bardzo dobry. As mieczy. As mieczy mówi o nowej pracy, o nowej propozycji, o nowym, nowej sytuacji, o nowej umowie, bo tutaj w tej karcie może być tak, że e, mm, będziecie coś podpisywać, będziecie podpisywać umowę, natomiast też jest pewne cięcia, czyli, czyli albo na przykład byk zadecyduje, znaczy inaczej, jeżeli Wam się umowy kończą, to być może będziecie negocjować nowe warunki, które będą dla Was jak najlepsze. Być może, że będziecie musieli się rozstać z, z obecną pracą, dlatego że tu jest właśnie generalnie cięcie, natomiast nie zostaniecie również bez pracy, bo, bo as jednak daje perspektywę, daje możliwość, daje jakieś tam rozwiązanie i w tym asie będziecie, będziecie, że tak powiem, dokonywać wyboru. Tu jest dużo przemyśleń, dużo zastanowienia się. To jest dosyć pozytywne, jeśli chodzi o sprawy zawodowe karta, bo jednak mimo wszystko jest to ten intelekt, jest podpisanie, w tej karcie też jest nauka, jest jakieś tam mm, ro, nowe rozwiązania zawodowe, nowe propozycje, nowe plany, nowe projekty, e, nowum, dużo nowum, a ponieważ jest ta karta Słońca jednak mimo wszystko, może będzie chwila urlopu, czyli na przykład, nie wiem, jeśli Wam się kończą w grudniu, a dopiero od stycznia podejmiecie pracę. Natomiast, no bo mówię, Słońce jest kartą urlopową, natomiast nie zostaniecie bez pracy. Tu nie ma, że kończy Wam się umowa, kończy Wam się praca i, i nie wiecie co dalej i rozkładacie ręce i ojej, co, co dalej, nie mam pracy, nie mam perspektyw. Nie. Karta Słońca Was zawsze ochroni, karta Słońca zawsze powie, że wszystko pozytywnie się skończy. Tak jak mówię, wybór, wybór y, y, uczuciowy i dylematy uczuciowe też raczej pozytywnie się zakończą. Byk, no taki miesiąc wcale nie jest niezły, bez jakichś wielkich szaleństw, bez zawirowań, raczej spokojny, pozytywny. Myślę, że dużo pozytywności dla byka w tym miesiącu. Dziękuję serdecznie.